Georgina Rodriguez jest w ciąży? Najnowsze nagranie i zdjęcia na jej Instagramie nie pozostawiają złudzeń. Zdradziła także płeć maluszka. Georgina Rodriguez spodziewa się drugiego dziecka z Cristiano Ronaldo. Jej fotografie na Instagramie, a także filmik, który opublikowała, nie pozostawiają wątpliwości. Wydaje się być pewnym, że ich szczęśliwa gromadka jeszcze się powiększy. Georgina Rodriguez jest w ciąży. Cristiano Ronaldo i Georgina Rodriguez stworzyli szczęśliwą rodzinę. Wychowują razem czworo dzieci. Najstarszy syn piłkarza, Cristiano Junior, niedawno obchodził 10 urodziny. 3 lata temu na świecie pojawiły się bliźnięta, Mateo i Eva, a pod koniec 2017 urodziła się Alana Martina. Najmłodsza córka gwiazdora Juventusu Turyn jest jedynym biologicznym dzieckiem jego i partnerki. Niedawno media obiegły wieści, że para się zaręczyła. Czyżby nadszedł czas na kolejne wspólne dziecko? Najnowsze posty na Instagramie Georginy i zdjęcia, które publikuje, zmuszają do refleksji. Zasłania brzuszek, lub nosi luźniejsze ubrania. Zewsząd płyną gratulacje. Okazuje się jednak, że jeszcze nie tym razem dla sławnej pary. Georgina Rodriguez w ten oryginalny sposób oznajmiła światu, że zostanie ciocią. Jej fani nie mają najmniejszych wątpliwości, że w tej roli sprawdzi się doskonale, tak samo, jak udało jej się zbudować rodzinę dla dzieci Ronaldo. Jak widać na wideo, jej radość jest niekłamana i naprawdę można odnieść wrażenie, że to ona i Cristiano powitają na świecie synka.